Witam mordeczki w filmie na niedzielę. Gramy o wielką kasę. Zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, TotalBet, Forbet, NobleBet i Betcris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zaczynamy od bombeczek Fortaleza, Cuiabá, dwójeczka pięć siedemdziesiąt pięć. W Czechach mamy Banik Ostrawę z Hradecem Kralowe na dwójce za pięć zero. Žižkov Brno, tutaj jedynka, cztery pięćdziesiąt pięć. Paechania Diagoras, dwójeczka sześć osiemdziesiąt, bombeczka z Grecji. No i włoskie Campobasso z Vibonese na dwójce za sześć sześćdziesiąt pięć. Tyle z bombeczek, a niedzielne kursy powyżej dwa zero to G K S Katowice Odra Opole, jedynka dwa trzydzieści pięć. Torino A C Milan, dwójeczka dwa zero pięć. Aris przegrywa u siebie z Anorthosisem Famagustą za dwa dwadzieścia. Silkeborg Brøndby, jedynka dwa piętnaście. Giannina Panathinaikos tutaj dwójeczką dwa zero pięć. Mirandes ogrywa Burgos za dwa dziesięć. San Carlos Saprissa dwójka dwa dwadzieścia pięć. Gzira Birkirkara i jedynka dwa piętnaście. Kiel H S V dwójeczka dwa dwadzieścia i Bizertin C S Sfaxien dwójka dwa dwadzieścia pięć. Remisy, a remisów będzie dużo, bo aż trzy plansze. Zaczynamy meczem w Anglii, Norwich Burnley trzy dwadzieścia pięć, Bordeaux Metz trzy pięćdziesiąt pięć, Angers z Lille trzy piętnaście, Brest Nantes trzy dwadzieścia, Espanyol Celta Vigo trzy dwadzieścia i Warta Cracovia, taki sam kursik trzy dwadzieścia, Vélez Boca Juniors trzy zero, Cobresal Italiano trzy pięćdziesiąt, Sutjeska Zeta cztery dziewięćdziesiąt, tutaj dość bombkowy remis, A E K z Arisem za trzy dwadzieścia, Santa Lucia Solola trzy dziewięćdziesiąt pięć, to Gwatemala, Saragossa z Gironą trzy dwadzieścia, Szkupi Borec sześć czterdzieści, Macedońska Bomba, Saint Louis Leon trzy dziesięć, Monterrey Santos Laguna trzy pięćdziesiąt, Tromso Hamkam trzy czterdzieści pięć, Trofense z Leixões trzy dziesięć, Tabor Sezana Domżale trzy dziesięć, Logano Sion trzy pięćdziesiąt pięć i Varberg z Kalmar trzy dwadzieścia. I ostatnia plansza z remisów to Osters Brage trzy trzydzieści pięć, Pathum United Nakhon cztery zero, River Plate Albion, to ten River Plate, y, urugwajski trzy osiemdziesiąt, F C Dallas Colorado trzy dwadzieścia pięć, Orange County San Antonio trzy zero, Mineros Puerto Cabello trzy zero pięć, Cagliari Dorogi trzy dwadzieścia pięć i Fiorenzuola Südtirol trzy zero pięć. Brzmi austriacko, szczególnie ta druga nazwa, no ale to Liga Włoska, Serie C.
No i królewski kupon na niedzielę, tutaj Sassuolo z Atalantą dwa i pół na overze. Mamy A C Milan z podpóreczką w meczu przeciwko Torino i Vitesse Arnhem po całości w meczu z Cambuurem Leeuwarden. Do wyjęcia tysiąc czterysta czterdzieści pięć z kuponiku królewskiego na niedzielę. A Liga Typera to nasz polski mecz Rakowa Częstochowa ze Śląskiem Wrocław. Odpowiedź warta pięć punkcików do rankingu Ligi Typera, który oczywiście zostanie zaktualizowany po weekendzie w naszej nowej serii statystycznej, która pojawi się prawdopodobnie we wtorek z rańca, no bo jeszcze trzeba objąć te poniedziałkowe mecze w top ligach europejskich. A ja od siebie zapraszam do grup V I P-owskich. Z piłki nożnej mamy V I P Standard i V I P Premium. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na maila sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Mamy również grupę na Formułę jeden, tutaj królewskie kupony w dniu kwalifikacji, no i więcej tych kuponików w dniu oczywiście wyścigu głównego. W tym tygodniu kwalifikacje na zielono. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ona oczywiście będzie zaktualizowana po tygodniu w naszym specjalnym filmie statystycznym, który już we wtorek pojawi się na kanale. Tam będzie podsumowanko tygodnia ze wszystkimi statystykami wszystkich serii, które były rozgrywane w ciągu właśnie tego tygodnia. A ja, że mam urodziny w dniu dzisiejszym, to idę w końcu spać, no bo trzeba odpocząć. Jutro oczywiście jak wstanę, wrzucę Wam filmik na poniedziałek, oczywiście z serii Daily Piłkarskiej. No a teraz prośba, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.